Dzień dobry, słońce już zachodzi, muszę się śpieszyć z nagraniem dzisiaj filmiku dla Was. W tym tygodniu podjęłam temat dotyczący roślin rodzimych. To, że rośliny rodzime są bardzo dobrym pomysłem na nasadzenia drzew i krzewów w naszych ogrodach, to jest już rzecz wiadoma. I dlatego ja dzisiaj powiem o takim drzewie, które jest niesamowicie fajną rośliną, troszkę taką może niedocenioną w naszych ogrodach, troszkę może pomijaną, bo jednak nadającą się bardziej do trochę większych ogródków niż te takie powiedzmy dwustumetrowe. A będę mówiła o buku. Buk zwyczajny, Fagus sylvatica, roślina, która jest niesamowita. Właściwie od najdawniejszych czasów, można powiedzieć, były buki uważane za drzewa święte obok dębów, przynajmniej w tej naszej strefie tutaj kulturowej. Były wykorzystywane oczywiście w bardzo wielu dziedzinach gospodarki, a wcześniej, wcześniej w rzemiośle, w, w wielu dziedzinach życia. Ja teraz takiego małego buczka Wam pokażę. O, mamy tutaj przedstawiciela, a właściwie dwóch przedstawicieli wyrastających z jednego miejsca. Widzicie, buk ma piękną taką srebrną korę i zostają te liście też częściowo na zimę, więc on się też fajnie obok grabu nadaje na żywopłoty. Bardzo dobrze znosi cięcie. Ma dosyć dużą tolerancję na mm, zmienne warunki wodne, a więc i takie gleby bardziej podmokłe, i znosi też okresowe susze. Może jak najbardziej buk się w takich, na takich glebach piaszczysto-gliniastych, gliniasto-piaszczystych na pewno nam się sprawdzi. Jedno co, lubi gleby przepuszczalne, a więc takie, które które nie są zbyt ciężkie, żeby ta woda mogła odpłynąć. No i co tu jeszcze o buku można powiedzieć? Buki występują w bardzo wielu odmianach. Taką chyba najbardziej znaną, popularną odmianą to jest taka odmiana, czy też kilka nawet odmian już w tej chwili, czerwonolistnych. Purpurea na przykład, która daje bukowi właśnie te takie burgundowo, wręcz prawie czarne, czarne liście. I on przez to jest, no, może być takim, taką dominantą w ogrodzie, czyli takim mm, soliterem, takim jakimś punktem, który przy, przyciąga uwagę, który będzie, będzie jakimś takim fajnym akcentem kolorystycznym gdzieś, powiedzmy, w jakimś zakątku ogrodu, do którego chcemy poprowadzić gościa, widza, obserwatora, a więc no, na pewno będzie zwracał uwagę. Buki oczywiście rosną dosyć wysokie, bo mogą rosnąć nawet do piętnastu do dwudziestu metrów, ale co ważniejsze, one rosną dosyć szybko. I w związku z tym już po jakichś dziesięciu latach one mogą tą wysokość osiem około metrów osiągnąć, a więc nie są, nie będziemy też specjalnie długo czekać na taki efekt. No tylko właśnie ten warunek, że one tego miejsca do, do wzrostu potrzebują, o ile nie posadzimy buka właśnie w żywopłocie, bo on się to, do tego też bardzo dobrze nadaje. Ja ostatnio powiem Wam szczerze, o, o ile widzę, widzę żywopłoty grabowe, bardzo się z tego cieszę, bo żywopłot grabowy też, też jest przepiękny, to żywopłotów bukowych jakoś widzę, widzę niewiele i wydaje mi się, że, że warto je reaktywować, bo no przede wszystkim, słuchajcie, rośliny rodzime, e, czyli to hasło, od, od którego zaczęłam na początku, To są rośliny, które są znane naszym ekosystemom, a więc stanowią bogate źródło i pożywienia dla lokalnych zwierząt, a więc też wpływają pozytywnie na tą bioróżnorodność lokalną. Zapomniałam tu powiedzieć, że przecież buki mają cudowne orzeszki bukowe, z których korzystają zwierzęta leśne i ogrodowe, bo wiewiórki na pewno. Ja tu nie mówię o dzikach, bo <laughs> dziki może nie każdy ma w ogrodzie, ale wiele drobnych zwierząt się tymi orzeszkami bukowymi żywi, również ptaki. I one są bogactwem witamin i mikroelementów, są niezastąpionym pożywieniem właśnie zimą, kiedy te nasze stworzenia leśne nie mają tego pożywienia. Nie wiem, czy będzie widać, ten orzeszek już jest zjedzony, bukowy. Wyjedzony jest, już się rozpadł, ale tak, właśnie te orzeszki bukowe buki będą nam dostarczać, szczególnie te, które nie są, nie są cięte. No i co jeszcze? Buki są takimi istotami, można powiedzieć, stadnymi. Rosną nie tylko w lasach mieszanych, ale też w buczynach oczywiście. Tu Wam pokażę taki przykład buka. Niesamowity, zrośnięty jest to egzemplarz. Z kilku, po prostu ten jeden, jeden osobnik jakby wrósł w drugiego. On przyjął do siebie tego młodszego. Jest przepiękny. Tu miał też jakieś przygody po drodze. Złamała się, złamała mu się gałąź. Tu mamy wypróchnienie. To pewnie by trzeba w jakiś sposób zabezpieczyć. Ja bardzo te buki lubię, powiem Wam. No i cóż, nie można pominąć tego, że właśnie buki mają ogromne znaczenie dla gospodarki człowieka. Są wykorzystywane w meblarstwie, ale też jako drewno opałowe, chociaż mnie się wydaje, że trochę szkoda, bo ten buk Fajnie, jeżeli on jest zamieniany potem na jakiś, jakiś przepiękny mebel, a nie palony. Ale oczywiście takie gałęzie bukowe, które opadają z tych buków co roku, nimi się bardzo dobrze pali. One mają te bardzo dobre warunki takie do spalania. No i cóż, taki, taka refleksja z dzisiejszego filmu. Sadźmy rośliny rodzime, sadźmy buki tam, gdzie możemy, tam, gdzie mamy miejsce, ponieważ w ten sposób dajemy tej naszej przyrodzie większą siłę. Jeżeli będziemy w naszych ogrodach tylko sadzić rośliny jakieś egzotyczne, bądź też z, z innego troszkę klimatu, no to zawsze mamy większy problem z tą uprawą. One są mniej odporne na różnego rodzaju choroby, na szkodniki, na właśnie te zmienne warunki e, pogodowe, tak? A buki są po prostu piękne. Za tydzień nie wiem jeszcze, o czym będzie, ale myślę, że pociągnę temat roślin rodzimych. Życzę Wam udanego weekendu i do zobaczenia. Pa, pa.